Ale chcę zapytać, bo rozpoczniemy tą część, która zawsze następuje po wypowiedzi naszego gościa, czyli pytania. Ale pozwolę sobie skorzystać z uprzywilejowanego miejsca dzisiaj i zapytać jako pierwszy. Dziś religią, która najmocniej napiera i która jest najbardziej zdeterminowana, jej ludzie są najbardziej zdeterminowani, jest islam. I jak to się ma w świetle tego, o czym słuchaliśmy przed chwilą?
To jest zaskoczenie dla świata zachodniego w ogóle, dlatego że religia miała słabnąć. Oczywiście nikt się nie spodziewał takiej brutalnej, terrorystycznej siły religii. Ale to, że człowiek potrafi dla celów religijnych wysadzić w powietrze swoich najbliższych, samego siebie i zabić, jest szokiem. Próbują ratować sytuację. Zresztą widzą to także na przykładzie różnych społeczeństw. Proszę Państwa, proszę pamiętać, że najbardziej masońskie, promasońskie, jeżeli chodzi o poglądy, społeczeństwo francuskie odrzuciło w referendum pozbawienie preambuły Konstytucji Unii Europejskiej Boga. Uzasadnienie, większość głosowała za Bogiem w preambule. Dlaczego? My nie wierzymy, ale z tej tradycji wyrastamy. To poczucie jest bardzo mocne i silne. To był zawód. Tego typu pokazanie się religii, że ona ma ciągle taką siłę, oczywiście pozostaje inna rzecz. Pozostaje problem, niezwykły problem, co robić z tym islamem. Co robić z tak rozrastającym się dżihadem, rozumianym coraz w nowych formach. No, przypomnę choćby dżihad seksualny, kiedy kobiety z Francji jadą, żeby tam się oddawać bojownikom, by rodzić nowe szeregi bojowników dżihadu. Kobiety są wzywane do dżihadu seksualnego. Są nowe postacie w ogóle, tego nie było, prawda? Tego nie było. Jest to coraz bardziej radykalizowane. Mało tego, no państwo islamskie, sama idea, żeby budować społeczeństwo od zera na bazie państwa, na bazie prawa islamskiego jest bardzo niebezpieczne i bardzo rzeczywiście no, radykalnymi skutkami, zapowiada coraz bardziej radykalne skutki dla społeczeństwa międzynarodowego. Ten temat jest tematem niezwykle silnym. I teraz proszę zauważyć, co się dzieje. W Syrii próba ratowania chrześcijan, próba Szukania sposobu na ratowanie chrześcijan. Uciekają, ale uciekając oni powodują, że zostaje nam teren, obszar pod władzą muzułmańską. Czyli mogą z niego robić już rzeczywiście państwo islamskie, dalszy ciąg, rozszerzać państwo islamskie. Siła religii w każdym razie, islamu, jest zaskoczeniem dla masonerii, bo nie tego się spodziewali. Myślano, że można rozmyć człowieka Zachodu, można go rozmiękczyć w taki sposób, jak to robiono do tej pory. I teraz wybuchły takie dziwne formy, na przykład religijności jak New Age, 1994 rok, pokazał, że jest człowieku, który zagubi Boga, jest tęsknota za innymi rzeczami. Nawet w głupstwa będzie wierzył. Będzie wierzył w energię, będzie wierzył w wodę, znaczy w żyły wodne, będzie wierzył w jakieś tam magię, siły, nie wiadomo w co będzie wierzył. Można nim sterować jak się chce. Staje się bezwolny i nie pójdzie za hasłami na przykład obrona czegokolwiek. Bo w imię czegokolwiek się nie pójdzie, nie oddaje życia. A tamci, i to jest niesamowite, są tak zdeterminowani, są tak radykalni. Oczywiście to jest coś, co jest ogromnym tematem dla rozmów międzyreligijnych. Prawda? I rzeczywiście ten tradycyjny nurt islamu próbuje tłumaczyć, potępiać. Robi to bardzo cicho. Boją się radykalnych potępień tych dżihadystów, którzy <clears throat> potrafią tak radykalnie, terrorystycznie działać, prawda? Ale z nimi jest konieczność rozmowy. Proszę pamiętać, że myśmy się z islamem dogadywali. Za czasów Jana Pawła II w 1995 roku na konferencji w Pekinie nikt poza islamem nie pomógł, nie wsparł Kościoła katolickiego, by wprowadzać te różne płcie, których tam naliczono kilkanaście. Dla islamu to było oczywiste. I wsparli, i to był Jan Paweł II, który w Maroku na stadionie spotyka się z 1000 młodzieży islamskiej, tam katolików nie było. To było nie do pojęcia, to było pierwszy raz w historii świata. Żeby katolik, przedstawiciel Kościoła katolickiego, był w ten sposób szanowany. Mało tego, największy islamski kraj świata, czyli Indonezja, miała ośmiodniową żałobę po śmierci Jana Pawła II. To były naprawdę triumfy. Oni być może, masoneria, mogła się obawiać tego sojuszu, prawda? Ale Nikomu w interesie, czyli to dla dobra świata nic nie wnosi dla dobra świata terroryzm, który wychodzi z religii. I teraz mamy z jednej strony osłabione chrześcijaństwo Zachodu, świetnie było wzmacniane przez Benedykta XVI. Proszę zauważyć, afery, które się dokonały wokół jego osoby, no zniszczyły tego człowieka. No, po raz drugi w historii Kościoła. Po raz drugi w historii Kościoła papież podał się do dymisji, na emeryturę poszedł, wszystko jedno to nazwiemy. A on był naprawdę genialny w tym, co widział. Jego nauka o antychryście kilkanaście razy podnoszona przez Benedykta XVI. Mówiła, w jakiej dramatycznej sytuacji jesteśmy. Jednocześnie powiedział coś, co no, miód na serce Polaka, gdy mówił o Janie Pawle II, ale to nie mówił imiennie, tylko w kontekście Jana Pawła II mówił, że trzeba się zastanowić nad koncepcją świętego Bernarda z Clairvaux, który tłumaczył, że Chrystus nie tylko dwa razy będzie na ziemi, wcielenie i paruzja na końcu świata, że w tym czasie, nie ma, ale między tym i tym czasem, Chrystus przychodzi w duchu i mocy. Tak to nazwał Bernard Clairvaux. I Benedykt XVI to potwierdzał, mówi tak, to się stało na naszych oczach. Chrystus przyszedł w duchu i mocy. Kościół, który był marginesem, ludzie wierzący, którzy byli zmarginalizowani, przy Janie Pawle II za jego pontyfikatu nie tylko, że powstali, że się zaczęli mówić, zaczęli bronić, zaczęli żyć, zaczęli działać. On był naprawdę pierwszym autorytetem duchowym świata. I nikt tego nie kwestionował. Nikt go też nie obwoływał specjalnie, bo po co tam numerować autorytety duchowe? Był niezbędnym. Benedykt XVI przypominał, chrześcijaństwo jest niezwykle groźne dla różnego rodzaju pseudoideologii, bo jako jedyne daje całościową wizję człowieka, świata, rodziny, państwa, narodu, ludzkości. Nie ma takiej myśli, która by w historii dawała tak całościową wizję, do której można zachęcać, a nie przymuszać. Batem Na Kołymie, w kopalniach złota, czy też w obozach śmierci, zamieniając życie ludzi za to tylko, że inaczej myślą, w popiół kremacyjny, prawda? Więc to są rzeczy, to się dokonuje za naszych czasów. Jesteśmy świadkami czegoś niezwykłego. Byliśmy świadkami czegoś niezwykłego, jakim był pontyfikat papieża Polaka. I to naprawdę, to nie jest megalomania Polaka. Tak wszyscy o nim mówią. Zresztą on bardziej się cieszy popularnością na przykład wśród Meksykanów niż nawet u nas. Nawet u nas. A papież miłosierdzia to nie jest pomysł Polaków, tylko Filipińczycy już dawno mieli o godzinie 15 w rządowym radiu jest normalnie koronka do miłosierdzia Bożego. Są zafascynowani tym nabożeństwem i to mówią do nas, że jesteście teraz wy nosicielami tej idei. Oni chcą szukać w nas tego miłosierdzia, prawda? To znaczy widzieć to, jak żyje naród, który podniósł kult miłosierdzia. No to są paradoksy, które przerastają nasze umysły. Proszę Państwa, siostra Faustyna, 3 klasy szkoły podstawowej. Bidula z trzeciego chóru zakonnego, tak wtedy były chóry. I ona, młoda dziewczyna, musiała zasuwać w piekarni, nosić wory z mąką rano o 3:00 w nocy wstawać, żeby iść do piekarni i piec chleb. Albo gotowała ziemniaki dla świń. Ta kobieta stworzyła dzieło, które jest najbardziej poczytnym dziełem kobiety w dziejach świata. Przebiła wszystkie rekordy. Do tej pory najczęściej tłumaczonym Polakiem był Sienkiewicz, przez najczęściej Quo Vadis, które było niezwykle popularne, hollywoodzka wersja filmowa i polska wersja filmowa przedwojenna. No i książka sama, Nagroda Nobla. Przebiła go wielokrotnie. Jest najpopularniejszym Polakiem tłumaczonym na języki świata. A obraz z Łagiewnik stał się najpopularniejszym wizerunkiem po krzyżu, tak zwanym, to się nazywa, to się próbuje robić takie wizerunki reklamowe, nie? Taki znak reklamowy jakby, nie? Że po tym się poznaje, że to jest chrześcijanin, prawda? Po krzyżu. A drugim Jezus Miłosierny, Łagiewnik. I zresztą to widzimy. Nikt tego nie propagował. Nikt nie musiał płacić, żeby się skupili. Widzimy, oglądamy różne seriale tam kolumbijskie czy wenezuelskie, często tam się pojawia w tle Pan Jezus Miłosierny, nie? W jakieś tam filmy takie czy inne i już znowu z różnych krajów świata dekorują ściany, które później filmują, prawda, jako zdjęcia z planu filmowego, no to Jezus Miłosierny. To są cuda, które się na naszych oczach. Proszę Państwa, po co to mówię? Nie możemy poddać się i powiedzieć, to przegrane. Nic nie jest przegrane.